No Fiata kupiłem dość niedrogo, to był 2008 rok i właściciel powiedział, że zaproponował 1500, na co przystałem. Natomiast Fiat wymagał dużego nakładu pracy, czasu, ponieważ wydawało się pozornie, <laughs> że właściwie do zrobienia są tylko progi, jakieś elementy nadkoli, wymiana błotników emerowych na klasykowe i będzie dobrze. Natomiast jak się auto rozebrało, to się okazało, że trochę więcej trzeba i tak naprawdę <laughs> oprócz czterech par drzwi, dachu, przedniej maski, tylnej maski, tylnego pasa zostało wszystko kompletnie wymienione. Podłogi, podciągi, podłużnice. Profilaktycznie cała mechanika została <clears throat> rozebrana, silnik rozebrany, skrzynia biegów, most. Wiadomo, że panewki, pierścienie, inne elementy zostały wymienione. Akurat cylindry nie wymagały szlifu, tylko honowanie. Stłoki zostały nominalne, bo nie było progów, ale pozostałe rzeczy wszystkie zostały przejrzane od początku do końca po to, żeby to auto nie sprawiało później problemów przy eksploatacji na jakichś zlotach. I rzeczywiście to się potwierdza, bo już od 2013 roku, jak auto powiedzmy, że zakończyło swoją odbudowę, cyklicznie gdzieś tam jeżdżę trochę dalej. Czasem może być to jakiś wyjazd nad Balaton do Węgrów czy do Wiednia i zawsze bezproblemowo wyjeżdżaliśmy, wracaliśmy bez najmniejszej usterki, czyli to był dobry pomysł. Taka kompleksowa odbudowa, to się sprawdziło.
Znaczy ja Fiata pamiętałem z dzieciństwa, bo mój tata miał w swoim życiu 3 Fiaty, z czego 2 miał tak powiedzmy przynajmniej 2 lata. Więc jakby jako dziecko jeździłem tymi samochodami w latach 70. i początek 80. Natomiast nie chodził mi po głowie zakup Fiata w ogóle jako taki. No, gdzieś tam lubię youngtimery i chodziło mi tak, nawet może i oldtimery. Chodziło mi coś po głowie mieć coś zabytkowego i nawet nie byłem sfokusowany, czy to miała być jakaś motoryzacja amerykańska, bo też jakieś tam fascynuje mnie ona, ten przepych, te rozmiary krążowników z lat 50. na przykład. Natomiast no to było tak, że niczego nie poszukiwałem, to ten samochód sam mnie trafił, czyli w luźnej rozmowie ze starszym panem, który okazał się właścicielem tego auta, którego użytkuję na co dzień, że on chciałby go sprzedać w dobre ręce, ponieważ ma już drugi samochód nowoczesny, Fiata Uno, który mało pali, dobrze hamuje, jest zwrotny, oszczędny. No i nie ma miejsca w garażu na te dwa auta, no a dopóki tego nie sprzeda, no to nie może zrobić miejsca dla Uno i zaproponował mi, czy bym nie chciał go kupić. No. W przeciwnym razie on trafi w ręce córki i miał stać jako reklama sklepu odzieżowego w Warszawie na chodniku, więc starszy pan się obawiał, że on po prostu będzie stał chlapany wodą z solą na poboczu w centrum Warszawy i wiedział, że zgnije, był świadom tego, no i zgodził mi się go sprzedać za te 1500 złotych, które zaproponował, ja mu zapłaciłem, pod warunkiem, że go odbuduję. No i tak też to uczyniłem. Oczywiście na początku to auto stało u mnie ze 2-3 lata chyba, tak po prostu stało w garażu, czekało na dojrzenie do momentu rozpoczęcia odbudowy, zbierania części. No ale później już jak zacząłem zbierać części, wynająłem warsztat blacharski, który się zajął powiedzmy najpierw oględzinami, później rozebraniem auta i naprawą blacharską, to już tak musiałem już dokończyć ten temat. Ale w trakcie odbudowy, zbierania tych części, jeżdżenia po Polsce całej za częściami, no złapałem takiego bakcyla i postanowiłem sobie, że ja muszę go odbudować, że nie mogę pozwolić, że w pewnym momencie ja się poddam i z braku jakichś części, których nie będę mógł zdobyć lub drogich, odpuszczę to sobie, więc jakby to się wydłużyło, bo niektóre części były trudno osiągalne lub ceny zaporowe, bo trzeba było czekać na coś, co wreszcie gdzieś jakieś rozsądne pieniądze będzie można nabyć. Wiadomo, że większość na jakichś portalach aukcyjnych, ale też jeździłem po bazarach. Zebranie części wydaje mi się, że zajęło mi niecały rok. Natomiast to nie było tak, że <clears throat> miałem przygotowaną listę części, które muszę kupić, zwłaszcza blacharskich, bo galanteria jak zderzaki, klamki czy wnętrze było kompletnie, no pozostało nienaruszone. Tak się w fajnym stanie zachowało, natomiast potrzeba było kupić wiele części blacharskich i mechanicznych. Natomiast to było zbieranie tak, no wiadomo, że blachy to kupiłem w momencie, jak zrobiliśmy oględziny z blacharzem, te główne, no ale później jak on zaczął rozbierać to auto i zdzierać farbę, To robił mi listę, co trzeba należy dalsze elementy kupić, bo inaczej nie może dalej kontynuować tej pracy. No i wtedy jeździłem, ganiałem z jakimiś podłużnicami, podłogami. Czasem był to element, który okazało się, że kupiłem, miał być od klasyka, przyszedł od Emera, bo też wtedy jeszcze takiej wiedzy nie miałem na temat części, że głupi kranik na grzewnicy czy chłodnica to jest trochę inna, różni się. No ale to tak powiedzmy, że koło roku to zajęło, natomiast to nie było wiadomo, że to nie była praca ciągiem, 8 godzin dziennie, codziennie, tylko <laughs> w przerwach między pracą. Ale sama odbudowa od rozpoczęcia do odebrania złożonego auta no zajęła 3 lata. 3 lata, wiadomo, że takie tematy są traktowane po macoszemu. Każdy odkłada to na tor boczny, bo woli jakąś Vectrę, jakiegoś Passata komuś zrobić, bo ktoś musi jeździć, a tutaj zawsze samochód na boczny tor, czy u lakiernika, czy u blacharza, czy ewentualnie na jakiegoś elektryka się wstawiło później, no to tak wyglądało, więc to 3 lata trwało, chociaż tak naprawdę można było to zrobić na pewno w przeciągu poniżej pół roku. Przy tej odbudowie auta, jak już rozpocząłem, byłem wymagający. Wiedziałem, że nie można tutaj zastosować półśrodków, bo to później może się zemścić. Natomiast był problem na początku ze znalezieniem właściwego blacharza, który w ogóle zechciałby się podjąć takiego tematu. Nie każdy chciał się podjąć tego tematu, wiedział, że to jest koronkowa robota i wolno robić współczesne auta. Były bodajże ze 3 jakieś propozycje, powiedzmy z 10, którzy w ogóle powiedzieli, że możemy spróbować ten temat, natomiast odrzuciłem jakieś tematy wyjazdowe w Polsce, bo ciężko by było właśnie dowozić te elementy, czy jeździć na jakieś konsultacje. Panie Włodku, jest tak, co robimy, tak? Łatamy, czy kupujemy nową część? Więc wybrałem warsztat dość blisko mojego miejsca zamieszkania, bo 7 km. I to był bardzo dobry wybór, bo to był warsztat już takiego pana, który powiedzmy, że już nie pracuje zawodowo, to już starszy pan jest, powiedzmy, że jeszcze tak sobie dorabia do emerytury i robi te samochody, przez to to bardzo długo robił. Natomiast miał na to czas, miał wiedzę z tamtych lat, bo w swojej świetności odbudowywał te Fiaty, nawet Warszawy, i doskonale pamiętał wszystko, czym je zadziwiał, co jak powinno być zgrzane, zrobione i punktował na przykład, jak to auto odbudował, jak poprzednie były nieudolne naprawy blacharskie. A jeżeli chodzi o lakier, to rzeczywiście, jeżeli chodzi o odbudowę lakierniczą, to tak, to sobie postawiłem wysoko poprzeczkę. Wiedziałem, że lakier jest jakby ten element wizualny, końcowy, ostateczny i wybrałem warsztat lakierniczy, taki powiedzmy, który no nie dał najniższej ceny, raczej tą górną, ale byłem powiedzmy przekonany, że uda się to zrobić takim efektem, jaki zamierzam. I rzeczywiście trochę nawet efekt jest lepszy niż oczekiwałem. Pewnie bym sobie podarował, gdyby jakieś niedociągnięcia były, ale ich nie ma i z tego jestem bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o jakieś tam elementy galanterii, no to rzeczywiście one były zachowane w takim stanie. Natomiast, jak dobrze pamiętam, to chyba z racji tego, że chrom był lekko tam porysowany, pozmieniałem klamki na nowe zewnętrzne. Natomiast wnętrze jest całkowicie kompletne. Poprawione były tylko gąbki tapicerskie od foteli przednich, żeby troszeczkę mniej zapadały się z racji wieku. No i W tym tygodniu zeszłym <coughs> podarowaliśmy mu prezent w postaci nowego zderzaka kupionego w papierku, jeszcze z metką z Polmozbytu, ponieważ stary, ten oryginalny, który miał już 47 lat, był w bardzo fajnej kondycji, jeżeli chodzi o chromę, natomiast był lekko zagięty przy jakiejś tam pewnie jakimś parkowaniu, stłuczce parkingowej, był taki przygięty, prostowany. Stwierdziłem, że to jest ostatni element taki zewnętrzny, który wymaga wymiany. Udało się kupić ten zderzak, też za pomocą tu przy pomocy kolegów z klubu. Pocztą pantoflową dotarłem do osoby, która ma w piwnicy taki zderzak do sprzedania, nie wie, co z nim zrobić. Okazało się, że to jest do Fiata, bo też sprzedający nie wiedział, czy to jest do Fiata, czy do zastawy. Pomierzyliśmy, sprawdziliśmy, kupiliśmy, no i jest. Także tak naprawdę z zewnątrz już jest tak, jak powinno być, ale wiadomo, że przy takim aucie z racji wieku prawie, prawie 50 lat ciągle coś tam gdzieś może wyjść. Trzeba mieć z tyłu głowy, że zawsze coś może nawalić. Może to jest Fiat z 1970 roku, czyli tak zwany klasyk. Jeszcze właśnie z tylnymi lampami pionowymi, z chromowaną przednią gitarą, wąskimi światłami postojowymi. Z racji tego, że to jest rok 70, ma oczywiście skajową z dermy wykonaną tapicerkę, biegi jeszcze w kierownicy, to taki smaczek jego jest dość rzadki, stacyjkę po lewej stronie, ale to miały wszystkie samochody do czasu MR-a. Jest to wersja 1500, 75-konna, dość rzadka jak na tamte roczniki, bo przeważały silniki 1300 w tamtych czasach i zawsze ktoś, jak widzi tego Fiata, mówi: o, Fiat 1300. Ja mówię, no nie, no też były 1500, tylko nie każdy o tym wie. I to jest wersja rzeczywiście, faktycznie wersja eksportowa, trochę się śmieję z tego, ponieważ wszystkie Fiaty naszych kolegów są w wersji eksportowej, natomiast ten rzeczywiście był przeznaczony na eksport do Libii, miał być wyeksportowany do jakiejś placówki dyplomatycznej, która w Libii stacjonowała, ponieważ właściciel, który go nabył, był na kontrakcie dwuletnim w Libii i on miał to auto w Libii odebrać. Nie wiem po co, widocznie miał tam sobie po tej Libii tym autem jeździć. Natomiast summa summarum wyszło tak, że jak już to auto zostało nabyte za dolary, tu w Polsce nie zostało załadowane na kontener, tylko po prostu czekało na powrót jego tutaj w Polsce. I na dowód tego nawet jest stacyjka, która jest nie czarna, jak wszyscy mają, tylko obudowa stacyjki po lewej stronie jest chromowana i opisana w języku niemieckim. Na pewno wersje eksportowe charakteryzowały się tym, że były dokładnie składane. Były składane z części, była lepsza kontrola jakości, lepsze części wchodziły, być może to jakaś była osobna linia montażowa z boku na ten eksport.
Natomiast, no to jak moja wersja na przykład ma tą stacyjkę chromowaną i w języku niemieckim opisaną i zresztą nie zależało mi, kupując tego auta, żeby mieć wersję eksportową, ale właśnie mi powiedział, jaka była historia i później to się potwierdza. Kolega ma na przykład Fiata takiego wczesnego, wersję szwajcarską, na przykład charakteryzuje się tym, że ma popielniczki w przednich podłokietnikach, czego miały Fiaty normalnie nie miały, tylko w tylnych. To tak mniej więcej po tym. Pewnie jest wiele informacji, ale to ja nie mam jakby wiedzy takiej, na który kraj, czym się one różniły. Na pewno łatwo poznać wersję jakąś być może fińską, miałby podgrzewacz jakiś do płynu chłodnicy, czy angielską, gdzie kierownica jest po prawej stronie. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś wersje francuskie, czy na kraje demoludów, to nie do końca wiem, czym one się dokładnie różniły. Nabyłem to auto, to był w ogóle oryginalnie kolor amarantowy, o czym się dowiedziałem już będąc członkiem klubu, że to jest dość rzadki kolor i bardzo poszukiwany, natomiast ten kolor mi się nie podobał i rzeczywiście to jest jedyne odstępstwo od oryginału. Zmieniłem kolor nadwozia na F208 Yellow Bahama, bo ten kolor mi się bardzo podobał. No i chciałem zrealizować to marzenie, natomiast pozostałe elementy są zgodne z serią i tego się trzymam. Nie dopuszczam jakby możliwości zmiany silnika na jakiś rajdowy, bo ten samochód w tym nadwoziu nie ma takich silników wkładanych. Przód i auto było w stanie tak, kolor amarantowy, natomiast elementy rdzy, błotniki MR-owe pozakładane, jakieś takie elementy, które powodowały, że to auto nie miało takiego efektu. Nie dawało mi przyjemności, ponieważ wyglądało jak auto, którym musiał jeździć z konieczności, a taki klasyk ma wyglądać. To ma widać, że to jest auto osoby, która ma go z przyjemnością jako pasjonata, odbudowała i jedzie, a nie jedzie, bo gdzieś tam dziadek mu zostawił, nie ma czym jechać. W związku z tym ja tym autem gdzieś tam czasem się przejeżdżałem, natomiast nie przejeżdżałem na żadne zloty, bo nawet wtedy nie należałem do klubu, nawet nie bardzo się orientowałem, że są jakieś takie cykliczne zloty. Ale stwierdziłem, że muszę go odbudować, żeby to było coś fajnego i podzieliłem to tak naprawdę na trzy etapy. Dwa pierwsze, czyli rozebranie auta za pomocą oczywiście specjalisty, bo nie miałem czasu, nie czułem się na siłach, żeby całkowicie auto rozbroić. Więc specjalista mi go rozłożył i oceniliśmy elementy, które wymagają naprawy blacharskiej. Jednocześnie elementy mechaniczne, takie jak zawieszenie, silnik, skrzynia biegów, wyważanie wału, jakieś skupowanie krzyżaków, sworzni i tak dalej. Zacząłem kompletować to, co stwierdziłem, że będzie do wymiany, ponieważ zleżały gumy, jakieś tam zużyte elementy. Będę zbierał te części mechaniczne, które równocześnie zbierałem części mechaniczne i blacharskie, po to, aby po zakończeniu odbudowy blacharskiej móc zamontować te części, auto było gotowe do złożenia. Także Remont silnika, powiedzmy profilaktyczny remont silnika, skrzyni czy wymiana tych elementów odbywa się równocześnie z naprawą blacharską, a trzeci etap to już było polakierowanie auta i finalnie złożenie go, uzbrojenie go tak, żeby nadawał się do jazdy. Nie, nie było tak. <laughs> Nie, tak nie było. Nie miałem takich myśli zwątpienia. Może dlatego, że może nie napotkałem takich przeszkód po drodze, które by powodowały, że nie mogę czegoś znaleźć albo jest coś w takiej kwocie, której nie jestem w stanie zapłacić. Znaczy to też nie są jakieś bardzo drogie rzeczy, ale na przykład no, dla niektórych zapłacenie za część, która kosztuje na przykład 200 zł, a ktoś wystawi nagle 500, jest nie do zapłacenia i wolą przesunąć to odbudowę auta o rok. Natomiast nie miałem takiej sytuacji, wiedziałem, że to wymaga czasu, więc czekałem cierpliwie, czasem coś po 3 miesiącach wypłynęło, po miesiącu. Dzwoniłem, pytałem się, ktoś tam kogoś polecił, ktoś dał telefon, pojechało się, okazało się, że było to. Jest to fascynujące, tak? Moment odbudowy. Najfajniejszym efektem jest chyba moment, kiedy auto jest polakierowane, zaczynamy go uzbrajać, bo widać ten efekt wszystkiego. Natomiast chyba nie brakuje, dlatego że jestem bardzo zajęty <laughs> zawodowo na co dzień i na wiele pasji mi brakuje czasu, więc obecnie nawet jestem w posiadaniu Borewicza, którego już nabyłem świadomie ze zrobioną blachą i lakierem, po to, żeby już nie móc przechodzić tych katuszy, a zwłaszcza, że teraz jest moda na te nasze FSO samochody i niestety ceny wszystkiego bardzo podskoczyły. I na pewno ceny, które ja płaciłem, w tej chwili muszę pewnie trzykrotnie więcej zapłacić za każdy element, który bym odbudował. Dlatego Poloneza już kupiłem po lakierze, po blacharce. Jeżdżę tym autem nie na co dzień, bo mi go szkoda po prostu. A poza tym z racji wykonywanego zawodu dużo rozmawiam przez telefon, nawet w czasie jazdy, za pomocą zestawu jakiegoś. No, hałas w kabinie nie pozwala jakby jechać, rozmawiać, komfortowo rozmawiać, może tak. Więc to auto tylko wykorzystuję na jakieś wyjazdy okolicznościowe, typu zloty, czasem w weekend gdzieś się przejechać. Gdzie tym autem byłem? Wiadomo, że na jakieś liczne zloty krajowe to wyjeżdżam cyklicznie. Staram się kilka razy w roku być na jakimś dużym ogólnopolskim zlocie, bo jest fajna ekipa, można się spotkać z ludźmi, wymienić poglądami, pobawić.
Dowiedzieć się czegoś, rozerwać. Natomiast najdalej byłem w 2014 roku na zlocie, powiedzmy ogólnoświatowym, bo to było na Węgrzech, gdzie <laughs> byli Polacy, Węgrzy i jeden kolega z Luksemburga, więc już śmietanka z Europy, nie, ale tak byliśmy nad Balatonem, w drodze powrotnej zahaczyliśmy Wiedeń, jeszcze z kolegą mieliśmy czas, także to był mój taki rekord. A tak to, no to gdzieś tam po Polsce, tak, no, na krańce Polski południowe, wschodnie, zachodnie jeżdżą. To auto zrobiło raptem przez 4 lata 8000 km, niecałe, więc to jest bardzo niedużo. Na szczęście czy nieszczęście, to auto jak nabyłem miało 94 tysiące przebiegu faktycznego. W związku z tym to już nie ma co się bawić w to, że nie będę nim jeździł, bo to jest taki przebieg, który pozwala go eksploatować. To jest dobrze dla silnika, bo to wszystko chodzi, hamulce pracują, nie zastoją się. Ja mam z tego przyjemność, bo tak to bym tylko mógł chuchać na niego, <laughs> oglądać go w garażu i nie mieć przyjemności z jazdy. A tak to jest jakaś frajda, wyjazd. Dzieci uwielbiają nim jeździć, także czasem całą rodziną wyjeżdżamy, jest super. Chciałbym nim pojechać na jakieś wakacje rodziną dalej, żeby mieć czas, bo możliwości są, tylko czas jest problem, żeby pojechać na przykład nad Adriatyk, na przykład do Chorwacji. Ja to nazywam Jugosławią, bo za czasów Fiata nie było <laughs> Chorwacji, do Jugosławii pojechać, czy nad Morze Czarne. To było coś fajnego, żeby nim odbyć taką dalszą podróż. Mieliśmy to w planach w 2014 roku, natomiast obowiązki zawodowe nie pozwoliły, żeby właśnie z Węgier pojechać jeszcze razem z całą karawaną do Chorwacji na wakacje. Pojechali koledzy Fiatami, ja musiałem wracać do Polski. Ja jestem drugim właścicielem tego samochodu. Od 70 roku do 2008 roku, jak mi go sprzedał. I auto było do końca w eksploatacji. Wiem, że jeździł, no bo zrobił te aż i tylko 94 tysiące przez tyle lat, to niedużo, no ale też pan miał swoje lata, więc pewnie jak go kupił, więcej nabijał niż później na emeryturze. Tak, mam kontakt, cały czas utrzymujemy kontakt, nie tylko dlatego, że powiedzmy znamy się, lubimy, tylko dlatego też, że zawodowo jesteśmy związani. To jest pan z 34 roku, roku urodzenia, natomiast ciągle pracuje zawodowo, jest urzędnikiem, widujemy się, czasem się pyta, czasem przyjadę tym Fiatem, to pokażę mu, no, się oko wokół, łezka wokół kręci, jak widział go, ucieszył się, że tak ładnie został odbudowany, nawet go przewiozłem.
No, autem jeżdżę zawsze cyklicznie na liczne zloty. Właściwie przeważnie jeżdżę, ponieważ to jest takie jedyne auto, które mam kompletnie odbudowane i powiedzmy, które można pokazać. No i dumny jestem z tego, że ma uznanie tej kolegów. Zawsze w jakichś głosowaniach zdobywa, jak nie pierwszą, to drugą lokatę z najładniejsze auto z lotu. Za co już koledzy troszeczkę się śmieją i dokuczają mi, że już <laughs> będę miał, wyczerpałem limit pucharów i już mi więcej nie wręczą. <laughs> Rozumiem to. No jest to dla mnie na pewno miłe, natomiast nie jest to powód jakiejś pychy, tak? Bo to czasem jest też niezręczne, jak kółko się wygrywa, ale no tak jest. No widocznie jest to jakiś dowód uznania przez kolegów, przez zwiedzających. Dwukrotnie był wystawiony na targach takich aut zabytkowych. Auto Nostalgia w Rembertowie Warszawskim i w Nadarzynie. Chyba nie. <laughs> To jest choroba. To jest choroba zwana fiatoholizmem. Jak tutaj się kręcimy w klubie z kolegami i ktoś przyjedzie jakimś autem, opowiadamy, co ktoś widział, to wiemy, że niektórzy mają możliwości garażowe, finansowe, nabywają kolejne auta i pewnie gdzieś tam z tyłu głowy siedzi, że może kiedyś, jak będzie miejsce, będą możliwości, to fajnie byłoby mieć jeszcze Fiata Kombi, pick-upa Fiata. Więc rzeczywiście to jest taka choroba, która postępuje. No mamy kolegę, który na przykład stwierdził, że kiedyś będzie miał wszystkie Fiaty we wszystkich barwach kolorów, jakie były produkowane. Nie wiem, czy to zrealizuje. A to z tym jest tak, że widzą, dzieci zauważają moją fascynację tymi starymi samochodami, klasykami, także podzielają to. Nawet jak jakieś obserwujemy motocykle, to córka, która no jest, lubi motoryzację, widać, że tym się interesuje, rwie się, nawet gdzieś tam na niepublicznych drogach jeździ tym, może nie tym, ale Polonez ma 10 lat już pierwsza raz prowadziła samodzielnie samochód. No nie mówię o drogach publicznych, bo jest to niedozwolone, więc gdzieś tam jeździmy na terenach zamkniętych, ale prowadzi, zmienia biegi, ja siedzę tylko obok, pilnuję, żeby w razie czego <laughs> pomóc ją. I jak mówimy o jakimś tam przyszłości, jakimś tam skuterze, motorowerze, to ona mówi, że ona tylko by chciała jakiegoś Simpsona, Rometa, coś takiego, co jest klasyczne, a nie nic współczesnego. Także podzieliły dzieci moją tą fascynację. Oczywiście dzieci wiedzą, który jest czyj. Fiat już jest teoretycznie w posiadaniu mojej córki, bo ona mówi, że to jest jej, więc zawsze mówię, że jedziemy twoim Fiatem czy Polonezem syna. I oni zakładają, że kiedyś to będą ich auta i będą sobie też jeździli tak jak tata na zloty. Jeżeli jest taki zlot, gdzie jest lato, jest ciepło, jest woda, to ich zabieramy, bo wtedy mogą się pokąpać. Natomiast no, kazać dzieciom się smażyć gdzieś tam na patelni na jakimś rynku miasta, gdzie się spotykamy cały dzień, to nie jest za komfortowa sytuacja i wtedy zostawiamy ich z dziadkami.
Nie, nie, to znaczy nie mów nigdy, nigdy. Natomiast nie mam w planach sprzedaży tego Fiata i nie dopuszczam tego do myśli. Natomiast różnie w życiu może się sytuacja ułożyć i może się okazać, że trzeba takie auto sprzedać z różnych przyczyn. Natomiast nie zakładam tego, nie dopuszczam takiej myśli, żeby trzeba było to auto sprzedać. To by był chyba ostatni samochód, który bym sprzedał. Wiem, że niektórych to jara, że ich auto stoi w muzeum. Mógłbym wypożyczyć, żeby stało w muzeum, nie ma problemu. Natomiast żeby go wstawić i oddać, nie, bo już nie mam kontaktu z tym autem, już nie mogę wziąć na przejażdżkę, przejechać się, pocieszyć się nim, poczyścić go, coś tam pogrzebać, dopracować komorę silnika, wyczyścić, no to już nie mam tej możliwości, dlatego nie. To nie jest tak, że auto jest odbudowane i jest koniec. No, z racji wieku, nawet jak kupimy nowe auto w salonie współczesne, ono po paru latach coraz gorzej wygląda. I tak samo jest tutaj. Wiadomo, że za parę lat być może trzeba będzie jakoś odnowić, odświeżyć lakier w postaci jakiejś polerki. Być może gdzieś tam jakaś korozja wyjdzie, trzeba będzie pomalować. Czy nawet <clears throat> pochromować, czy pooksydować jakieś elementy w komorze silnika, żeby to nadal fajnie wyglądało. Jestem tego świadom i to jest naturalna sprawa. No fajne jest to w tym wszystkim, że to moją pasję podzielają nie tylko dzieci, ale i żona. Bo gdyby żona była przeciwna temu, mogło być tak, żebym musiał na te zloty jeździć sam, zostawiać ich. Chyba by zawsze jakaś rozterka, czy z rodziną gdzieś podjechać nad wodę, czy pojechać na zlot, spotkać kolegów, obejrzeć inne Fiaty. Natomiast jeździmy razem, mamy wspólne towarzystwo, żona też podziela tą pasję. Lubimy nasze to towarzystwo, więc ona też dobrze się dogaduje tu i z kolegami, koleżankami. W związku z tym z przyjemnością jeździmy razem na te zloty. Może nie jeździmy co miesiąc, ale na pewno te główniejsze otwarcie, zakończenie sezonu w środku sezonu, czy jakiś letni zjazd zlot nad wodą, gdzie więcej osób przyjeżdża, to chętnie całą rodziną przyjeżdżamy. Mi zazdroszczą, może zazdroszczą, ale tak pozytywnie zazdroszczą niektórzy koledzy, bo przyjeżdżają bez żon na przykład, no bo nie każdy ma partnera, małżonkę, która chce pojechać tym głośnym samochodem, który jest wolny, który już nie jest tak komfortowy, bez klimatyzacji, gdzieś w kilkusetkilometrową podróż, a my to robimy z przyjemnością, zakładamy, że tak ma być i na tym polega, bawimy się w to. Powrót do przeszłości.